Przez najbliższe 60 dni jest do zdobycia 10 milionów tokenów NEXO. Oczywiście, jak się domyślacie, na platformie NEXO wartych obecnie ponad 12 milionów dolarów i w tym nagraniu pokażę Wam, w jaki sposób możemy je zdobyć. Zaczynajmy. Na początku jednak tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, jak również pamiętaj o tym, że pod tym nagraniem znajdziesz link do tej akcji, o której za chwilę będziemy rozmawiać, a więc śmiało możesz traktować to nagranie jako sponsorowane. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Tak jak Wam wczoraj napisałem na Xie, pojawiła się możliwość zbierania tokenów NEXO, oczywiście na platformie NEXO, i cała ta akcja potrwa 60 dni, a w puli mamy ponad 12 milionów dolarów do zgarnięcia jako społeczność, która używa platformy NEXO. Link do tej strony oczywiście zostawię Wam w opisie tego nagrania, bo to właśnie tutaj mamy wszystko wytłumaczone krok po kroku, w jaki sposób możemy zdobywać punkty. Jest również podany okres, który został jeszcze do końca akcji, obecnie 59 dni i 17 godzin. No i tak jak wspomniałem, kwota, która tutaj jest do zgarnięcia, ponad 12 milionów dolarów w tokenie NEXO. Punkty tak naprawdę możemy zdobywać, używając platformy NEXO, używając różnych produktów na tej platformie i tutaj znajduje się cała lista tych wszystkich opcji, które możemy używać, za co dostajemy punkty, a w konsekwencji również i tokeny NEXO. I tak, pierwsza opcja, będę klikał, żeby mi to nie zniknęło, jest to zasilenie konta na platformie NEXO i tu możemy zgarnąć 0,01 punkta za każdego dolara, który przelejemy na platformę NEXO, czyli tutaj prosta matematyka, wiadomo w jaki sposób i jaką ilość punktów możemy zdobyć. Kupno krypto na platformie NEXO 0,03 punkta za każdego dolara. No i zobaczcie, to jest bardzo ważna informacja, za zweryfikowanie konta dostajemy aż 10 punktów jednorazowo, no bo wiadomo, taką weryfikację można przejść tylko raz. Kolejna opcja, pożyczenie środków, stablecoiny, i mamy tutaj taką czwóreczkę, warto się z tym również zapoznać. Dotyczy nowych lokat, które zostały założone w czasie trwania akcji, czyli od wczoraj. Ja Wam pokazywałem w jednym z nagrań na kanale, które znajdziecie w górnym prawym rogu, jak takie środki tutaj możemy używać w opcji Earn, a następnie dzięki nim brać tutaj pożyczki. No i za to dostajemy 0,03 punkta za każdy dolar. Jeżeli chodzi o fiat, no to 0,04 punkta za każdy dolar. Kolejna opcja to jest Earn. No i tutaj mamy Fixed Term 0,01 punkta za dolar i Dual Investment 0,03 punkta za każdy dolar. Dalej mamy Exchange, Swap, mamy tutaj piąteczkę, więc się z tym zapoznajemy. Mamy 0,02 punkta za każdy dolar. Tutaj mamy pozostałe opcje. No i ostatnia NEXO Card. Jeżeli zamówimy sobie kartę i jej użyjemy, dostajemy 10 punktów jednorazowo. No i już później używanie takiej karty, czy to debet, czy kredytowej. Też to tłumaczyłem w jednym z nagrań, w jaki sposób działa debet oraz kredyt card. Dostajemy 0,01 punkta za każdy dolar, ok? I teraz te wszystkie punkty można oczywiście postarać się pomnożyć. Tutaj mamy tego opis. Każdy nowy użytkownik platformy NEXO może liczyć na 5x, czyli mnożnik tych punktów. No a osoby, które mają już konto, mogą liczyć na taki mnożnik, jeżeli dołączą od razu do akcji od 5 maja do 15 maja mamy mnożnik 1,5. W drugim tygodniu, czyli od 15 maja do 22 maja 1,4, trzeci, czwarty tydzień, czyli do 5 czerwca 1,2, no a po tym terminie już nie mamy mnożnika, więc tutaj od razu widać, że im szybciej zaczniemy, tym lepszy mnożnik i lepsze wyniki po prostu tutaj osiągniemy. Co jeszcze daje nam mnożnik? Oczywiście, jak się domyślacie, program lojalnościowy. Jeżeli mamy opcję Platinum, dostajemy 2x, Gold 1,5, Silver 1.25, no i Base nie otrzyma żadnego mnożnika, ale wiecie, że opcję Gold czy Platinum można bardzo łatwo osiągnąć. Też to tłumaczyłem w nagraniach na kanale. Tak więc wiemy, w jaki sposób możemy zdobywać punkty, wiemy, w jaki sposób możemy zwiększyć tę ilość, korzystając z różnych mnożników. I tak jak możecie zauważyć, ten mnożnik może wynosić nawet 15x, jeżeli jesteśmy nowymi użytkownikami. Zrobimy określony przelew, osiągniemy poziom Platinum Tier, no ale jest to właśnie to wszystko, o czym przed chwilą powiedziałem. Więcej informacji możemy znaleźć w tym miejscu, gdzie cała akcja jest krok po kroku tutaj wytłumaczona, jeszcze raz pokazane, za co konkretnie dostajemy i jaką ilość punktów, mnożnik. No i na samym końcu mamy informację dotyczącą odbioru tokenów NEXO i mamy tutaj napisane, że ilość tokenów NEXO zależy oczywiście od zdobytych punktów i jeżeli jakieś tokeny będą nam się należały za zdobyte punkty, to oczywiście będziemy mogli je odebrać od 10 czerwca godzina 15 do 24 czerwca do godziny 15 również. Dlatego od razu polecam zapisać sobie w kalendarzu tę datę, jeżeli akcją jesteście zainteresowani, jeżeli będziecie brać w niej udział, no bo po prostu jeżeli nie odbierzemy na czas tokenów, no to nam przepadną. To już jest nasz obowiązek, aby sobie tego terminu dopilnować również. I tak jak widzimy w tym akapicie, 10 milionów tokenów NEXO zostanie rozdane na podstawie ilości zdobytych punktów, czyli wiadomo, jeżeli ja mam 1000 zdobytych punktów, ty masz 10, no to ja będę miał dużo więcej tokenów od ciebie, to jest chyba zrozumiałe. Jak widzicie, tutaj żadna afiliacja nie wchodzi w grę, nie ma znaczenia, czy jesteś influ, czy jesteś normalną osobą, która nie ma za sobą rzeszy widzów, masz takie same szanse, aby postarać się o tokeny NEXO. Tutaj mamy przykład, jak działa zbieranie punktów oraz poszczególny mnożnik. Możecie w wolnej chwili również się z tym zapoznać. I są to różne sposoby na gromadzenie tych punktów, wszystko opisane, pokazane. Myślę, że będzie to dla Was zrozumiałe. I co ważne, tutaj jest informacja, osoby zamieszkujące USA, UK czy też Kanadę nie mogą w tej kampanii wziąć udziału. Pamiętajcie o tym. Należy również pamiętać o tym, że ewentualne wypłaty w tym okresie również generują straty punktów, tak? Czyli jeżeli wpłacimy tylko po to, aby zdobyć punkt, a potem od razu będziemy chcieli wypłacić w tym okresie, no to to nam nic nie da, bo tak naprawdę od razu te punkty zostaną nam odliczone. No chyba że chcemy po prostu nabić jak najwięcej punktów w tym okresie, przykładowo przez 10 dni, no to tutaj chyba nie ma przeszkód. Zdobyte punkty właśnie w różnych akcjach na platformie powinny być dalej zaliczane, natomiast ten kapitał, który wpłacimy, już nam wliczał się w tę akcję nie będzie, no bo jeżeli go wypłacimy, no to mamy po prostu odjęte te punkty, które zdobyliśmy. Mamy tutaj również najczęściej pojawiające się pytania oraz odpowiedzi na nie, zapoznajcie się w wolnej chwili. No i jeżeli jest wszystko jasne i chcecie wziąć w tym udział, klikamy Join the Hunt, zakładamy konto, jeżeli go jeszcze nie mamy, a jeżeli mamy, klikamy Login, no i zwyczajnie logujemy się do naszej platformy. Jak widzicie, ja mam tutaj poziom Platinum, to jest właśnie to, o czym mówiłem przed chwilą, czyli jeżeli chcemy mieć mnożnik razy 2, to właśnie tutaj możemy sprawdzić, w jaki sposób ten poziom osiągnąć i jest to bardzo proste, jeżeli mamy przykładowo 1000 dolarów w różnych asetach, jak USDT, Bitcoin, Ethereum i tak dalej, to 10% tej kwoty, czyli około 100 dolarów musimy mieć w tokenie NEXO, wówczas mamy poziom Platinum, Gold jest od 5 do 10, Silver od 1 do 5% w tokenie NEXO posiadanej kwoty na tej platformie. Oczywiście mam również inne benefity, korzyści z określonego tieru, więc to również warto mieć na uwadze, ale o tym mówiłem w poprzednich nagraniach, więc nie ma sensu tego powtarzać. Jak używać każdej poszczególnej opcji, jak Earn, Borrow, czy też kartę NEXO, pokazywałem Wam w poprzednich nagraniach. Przypnę Wam je również w górnym prawym rogu, będziecie mogli sobie do nich wrócić. Ostatnio pokazywałem Wam opcję Earn, no i tutaj wrzucałem 1000 dolców. No i każdego dnia oczywiście dostaję tokeny NEXO, tak jak Wam mówiłem, wpadają regularnie za ten mój tutaj depozyt USDT czy też Bitcoina. NEXO też wrzucałem, z tego co pamiętam, tutaj na 3 miesiące, także tak to wygląda. No i teraz to, co najważniejsze, pokażę Wam, w którym miejscu można sprawdzić, ile punktów udało nam się do tej pory zgromadzić, jaki mamy mnożnik. I z tego, co się orientuję, tutaj w przeglądarce internetowej ma się ta opcja pojawić już niedługo, natomiast w tym momencie jeszcze nie jest tutaj dostępna, dlatego musimy, jeżeli chcemy sprawdzić nasz wynik, wejść sobie do aplikacji NEXO na telefonie. Szukamy tutaj zakładki polowanie, klikamy w tym miejscu, no i tutaj mamy już nasze punkty. W tym momencie pokazuje 0, bo jeszcze żadnej aktywności nie wykonałem. Lojalność 2x, no i przez 5 dni mam jeszcze mnożnik 1,5, ponieważ mamy pierwszy tydzień, tak jak Wam mówiłem przed chwilą, i ten mnożnik jest największy właśnie w tym okresie. Mamy oczywiście wszystko powtórzone, za co konkretnie dostajemy punkty, w jakiej ilości, no i tak naprawdę od teraz już możemy działać i starać się zdobyć jak największą ilość tokenów NEXO. Ja zabieram się za chwilkę do pracy, dajcie znać, czy również będziecie brać udział w tej akcji, no i ewentualnie w przyszłości pochwalcie się swoim wynikiem, jaki udało Wam się tutaj osiągnąć. Także to tyle w tym nagraniu, mam nadzieję, że było ciekawe, było interesujące. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej. No a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!